A więc tak. Gotowałam się tak długo i wreszcie mam zeszyt od matmy. Pani mnie nie ukara i do tego się nauczyłam, więc zobaczmy, co mnie tutaj czeka. Mhm. Znowu dwieście jeden działań. Ekstra. I znowu te ułamki, żebym musiała sobie policzyć. Za to mam różowy długopis. Kurczę, no może nie długopis, może marker, ale wyś, wyście nie oceniajcie. Tak. Hmm, dwa razy cztery. To powinno być łatwe. Osiem. Kurczę, jeszcze ułamek na dwa. E tam skreślimy sobie i damy nowe. O! Jest. Przepiękny nawet podpis jest. Tak, co tam dalej? Hmm, kartkówka, test, yy, czy może lekcja temat? Nie, już mi się znudziło to robienie lekcji temat. Up. Trochę tak odsunięte, żebym miała up. Może nie widać tego zeszytu dla wszystkich, ale to i lepiej. Nie będą przynajmniej ode mnie ściągali. Tak, na której stronie pisać? Na tej czy na tej? Hmm. Będę pisać na tej. A więc tak. Jaki tutaj mi pani przygotowała sprawdzian? O, o, dziękuję. Dostałam pięć z tego sprawdzianu. I co mnie to obchodzi? Dostałaś pięć, dostałaś pięć. Ciekawa jestem, co ja dostanę. Tak, muszę poćwiczyć. Yy, tak. Mm. Ach, Jezus Maria. To będzie troszeczkę ciężkie. Mm. Mm. Najlepiej położyć tak zresztą. Um, dwie godziny później. Dobra, ćwiczyłam to przez dwie godziny, to pewnie mam dobrze. Okej. To teraz idzie sprawdzian. Zamykamy zeszyt. Proszę bardzo, proszę mi dawać ten sprawdzian, ja jestem przygotowana. Tak, jeszcze tylko zamknę to. Uch, nie zauważyła mnie pani. Ja teraz się czuję jak normalnie Chińczyk. Dobra. Proszę, o dziękuję. Sprawdzian pewnie łatwiutki. Bo skoro wszystko sobie wyćwiczam. Aha, zaproszenie to już miałam. To też, ta pisownia też, też, też. Tutaj prawie wszystko miałam. Jestem już ćwiczona, wysportowana. A, dobra, tutaj.
Kurczę, no. Nie wiem, jak oni to w filmach zawsze robią, ale zobaczmy, co tu mamy. Milion sprawdzianów. Patrzymy, co tu mamy. Hmm. Kurde, ja ćwiczyłam polski. Czy tam biologię? Nie wiem, już sama nie pamiętam. Dobra, tak to będzie tak. Dobra, pewnie zdam na dwóje. Ale i tak coś muszę napisać. Tak, dobra, co by tu jeszcze porobić? Niby sprawdzian mam już skończony. A, jeszcze podpis. Muszę zrobić z tego te, by pani się nie pomyliła. A, jeszcze tutaj. Dobra. Proszę, proszę pani. Ale tutaj jest inne imię i inne nazwisko. No w ogóle imię jest inne. What? O Jezus Maria. Proszę, pomóż mi, Nasty. Proszę, ja cię błagam. Błagam cię. Nie no, przecież ty miałeś swój czas, to ty rób se co chcesz. Ja, ja w ogóle ci nie będę pomagać. Ale ja się twoim imieniem podpisałam. Masz, zobacz. No rzeczywiście masz kłopot, ale ja ci mogę pomóc. Jak? Powiedz mi. Po prostu skreśl i napisz swoje imię. Jestem głupia. Dobra. Z, L, A, T. Kropkę dodawać? Eee, tam dodam. No może tutaj z miliard kropek wyszło, ale wierz mi, i tak ci będę podpowiadać. Besties for the resties. Oddajemy sprawdziany, kochani. Ech. Skończyłam. Proszę. No to co by tutaj jeszcze porobić? Obgadać chłopaków, jakoś tak. Ech. Kolejne ćwiczenia. Teraz tym razem mamut Polak.
Yhy. I tym razem muszę pisać inną rzeczą. Bo wiesz, jak to jest. Na sprawdzianie było tak, to teraz ona mi zabroni tak. Hmm, napiszę czerwonym, co tam. Nieważne, że cienkopis. Nie pytaj. E. Mm. Co tutaj e, lekcja, temat. Wszystko jak zwykle. Kurczę no. Czekajcie, jaki jest temat? Nie gadajcie. W polskim temat działania? Normalnie ja nie wierzę. Dobra, napiszę jak jest. Działani. A. Działani. A. Chyba jest okej. Um, ale... Dobra. Kurczę no. Ile tu jest pisowni? Skończyłam. Odbieram pracę dzieci. Hmm. Zlata, ty się nie popisałaś za bardzo. Czemu niby? Robiłam to tak długo. Kurczę, no, proszę bardzo. Dziękuję. Ej, po co mi to tam? Ej, weź, jakie mamy teraz do robienia zadanie. Nie gadaj, znowu te ćwiczenia. Dobra, wyciągam sobie, co mam. A czym piszemy? No właśnie też nie wiem. Myślę tak ołówkiem, długopisem, a może czymś innym w ogóle. Ej, dobra. Ogólnie to mamy jeszcze też pracę z podręcznikiem. To tutaj go mam. Wszystko jest okej. Szabalababum. Tutaj gdzieś miałam długopis. Nie, nie pożyczę ci, bo mi nie oddasz. A. Nieważne, że zakrętki nie ma, ważne, że jest okej. Ech, i co tu jest? Ech, znowu masa rzeczy. Taki mam puchniutki długopis, możesz sobie dotknąć. Mm, bardzo fajny. I ogólnie tak. No wiem, ja mu też mówię, ej, ogólnie wiesz co, ty, ty w ogóle nawet nie pracujesz nad tym. A on mi mówi, weź, ty tak będziesz gadać ze swoją własną ścianą w pokoju. Ja mu mówię na to, weź, to nie jest takie wcale mega, megaśne. Mhm, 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 oczywiście, mhm, mhm, dobra. No. I ty w ogóle, ej, ty w ogóle mnie słuchasz? A, no, no oczywiście, że tak. No, no, o, no oczywiście.
Ech, kurczę, byleby się tylko nie dziwi, nie dowiedziała, że jej nie, że jej nie słucham. Hej, co ty tam obgadujesz sobie? Ej, tam nic, normalnie, tylko ja, ja cię słucham. Mhm. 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 Ej, co ty tam tak baskasz? Pokaż mi. Ej, weź, odsuwaj się. Ała! Weź. Ach, dobra. Będę pisać na swojej stronie. Kurczę, no. Na kolejnej stronie mam pisać. Wcale mi się nie chce. Mm, działania znowu. Kurczę, nie wiem ile będzie to razy to razy to razy ułamek na to. Kurczę, no my jesteśmy przecież w pierwszej klasie. A już robimy ułamki? Hmm. Nieważne. Ej, tam co tam, jeśli nie umiem, nieważne, że... Ach, nie mogę. Ach. Mam telefon, mam na nim kalkulator. Tak, kalkulator. Up, up. Równa się... Aha. Mhm. Mhm. Jak coś, to ja nie kłamię. Możesz sobie zobaczyć. Na serio tu jest kalkulator. Mhm, mhm. Baby, ja się tego nie wstydzę. Mm, baby. It's gone crazy. O, akurat jest chyba angielski. Zaczekaj, musi być jeszcze dzwonek. Hmm, to ja sobie w tym czasie przypiszę wszystko. Co to było? A, dzwonek na przerwę, dzięki, że mi podpowiedziałaś. Dobra, ile tam mamy minut? dwadzieścia? Nawet nieźle, nawet spoczko. Ale dobra. Najważniejsze pytanie we wszechświecie. Jesteś głodna? E, tak, tak, jestem głodna, ale ogólnie co do tego pytania, to chodzi o to, że mm, czy mamy teraz, jaką mamy w ogóle teraz lekcję? Teraz będzie Anglik. A, Anglik to ekstra. To ja sobie tu jeszcze zrobię tak. Namaluję sobie coś. A, i jak coś, to ja tutaj mam taki zeszyt do różnych działań. Nawet napisałam nie otwierać zeszyt z laty. Mu, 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 całuski, uśmieszki, takie tam. Mhm. To jest zeszyt z liczbami, na którym piszę Różne działania i je obliczam. Wow, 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 ale czad, no wiem, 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 weźcie się uspokójcie już. Wow, ale ty jesteś spoko. Ty jesteś legendą normalnie. Wiem, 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 wiem. Oj, na serio, chciałabym od ciebie autograf. Mm. O, siemkasz. Ty jesteś... No siema, nie zauważyłam cię. Zobacz, jaki mam fajowski zeszyt. Wow, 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 ale ekstra! Jaki fajowski zeszyt! Chciałabym mieć taki, ale ty jesteś spoko. Moglibyśmy cię dostać do tej grupy. Widzisz, wszyscy się cieszą. A ogólnie to tutaj nie piszę żadne działania, tylko ogólnie tak. Ja w ogóle ćwiczę tutaj pisanie w takie oto linie. Ale to jest ostatnia kartka, więc nie myślę sobie, że tobie pokażę więcej. No to co teraz? Ktoś puścił bąka, czy to jest dzwonek na lekcję? A, dzwonek, dobra. Anglika dostajemy. Wyciągnij Anglikę. Up. They are a They are a microwave and they PlayStation, PlayStation pięć. Skończyłam. Co by jeszcze porobić? Czemu cię nie widać? Oj, sorry, długopis mi spadł. Pożyczysz? Nie, bo mi nie oddasz. Kurczę, no. Nie udało się być super miłą, ale... Ej, który dzisiaj... Dzisiaj ostatni dzień szkoły? Pff, no to ekstra. Najgorsze lekcje, ale za to przeminięte. A ty oglądaj mój następny odcinek, by... W sumie wiesz co, no nawet nie nagrywam, bo nie pozwalają mi w szkole nagrywać, ale obejrz mój odcinek. Musisz w ogóle obczaić mój kanał. Wiesz co? I ogólnie ty musisz zobaczyć, jakie to ja, jak, jakie ja tam mam super rzeczy. Normalnie ty musisz to zobaczyć. Narazka! I widzimy się w następnym dniu szkolnym albo na wakacjach. Jak chcecie ten taki odcinek, to dajcie lajka albo napiszcie w komentarzach. Pa, pa!